Dodaję to do prania i mam ręczniki miękkie jak chmurka. Ten trik stosują w najlepszych kurortach spa. Szorstkie ręczniki potrafią skutecznie odebrać całą przyjemność z kąpieli. Na szczęście nie musisz wydawać pieniędzy, aby wymienić je na nowe. Wystarczy kilka prostych, domowych sposobów, by przywrócić im dawną miękkość. Pamiętaj o tym, aby prać ręczniki w temperaturze 40 stopni Celsjusza. Przy większych zabrudzeniach możesz zwiększyć do 60. Stosuj płyn do prania zamiast proszku, który może osadzać się między włóknami i sprawiać, że stają się one sztywne. Jednak lepszym rozwiązaniem będzie szklanka octu z kilkoma kroplami olejku. Za chwilę zdradzę Ci, co to za olejek. Taką mieszankę wlej do przegródki na płyn. Możesz również wymieszać kilka kropel olejku z sodą oczyszczoną. Wsyp to do bębna, a usunie to zapachy i zmiękczy ręczniki. Najprostsza metoda to dodanie kilku kropel bezpośrednio do bębna. Nadaje on tkaninom świeży, naturalny zapach i działa antybakteryjnie. Olejek odświeża, usuwa drobnoustroje i nie pozostawia żadnych osadów na włóknach. Cały sekret tkwi w olejku eukaliptusowym. Kosztuje dosłownie grosze, a efekt miękkich, pachnących ręczników jak z luksusowego spa jest bezcenny. Dodaj do prania 2 łyżki. Będzie pachnące przez wiele dni. Nawet po tygodniu po wyjęciu z szafy poczujesz jego piękny zapach. Pokażę Ci, jak perfumować pranie prostym domowym sposobem. Użyj 3 porcje soli kuchennej. Ja odmierzam tę ilość małą filiżanką. Sól to naturalny odplamiacz. Pomoże detergentowi użytemu do prania rozpuścić wszelkie plamy. Razem z plamami z ubrań zniknie brzydki zapach. Do soli wsyp jedną miarkę sody oczyszczonej. To naturalny środek piorący. Usuwa nawet zaschnięte plamy. Sól i soda dodana do prania zmiękcza wodę. Ubrania będą milsze w dotyku. Detergent będzie skuteczniejszy. Dzięki temu pranie będzie pachnieć tym, co ty wybierzesz do jego perfumowania. Dodaj więc około 20 kropli ulubionego olejku eterycznego. Wszystko razem wymieszaj i przełóż do zamykanego naczynia. Do prania, w zależności od ilości ubrań, dodaj łyżkę lub dwie tego proszku. Użyj kapsułki lub proszku do prania jak zawsze. Żeby jeszcze wzmocnić zapach, wymieszaj kwasek cytrynowy z 200 ml wody. Dodaj do niego kilka kropli tego samego olejku i wlej z 2 łyżki tej mikstury w miejsce płynu do płukania. Tak wyprane rzeczy będą długo pachnące, dzięki naturalnym dodatkom.